Słuchajcie, sytuacja jest taka, że jadę po prezesa właśnie do Sieradza, bo on był u lekarza. Za godzinę jest mecz. Po prostu nie zdążyłby wrócić, więc specjalnie jadę po niego, żeby zagrał dzisiaj na meczu, bo dzisiaj musi prezes zagrać. Bez prezesa to nie ma gry. Pędzę, lecę, no i zaraz po niego jestem już. Prezes, no gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś, gościu? Dawaj prezes, idziemy na mecz.
Ej, zgarniesz nas?
Siema, jestem, siadajcie. Masz klucz od domu?
Ja mam jak coś.
Jest i on! Dzisiaj meczyk ligowy trzeci, bo na drugim mnie nie było. Pierwszy, co oglądaliście, pierwszy mecz ligowy przegrany, drugi wygrany dwanaście trzy i mnie nie było, bo miałem urodziny, przepraszam. Seniorzy też wygrali, jak się okazuje. Podobno był taki masakryczny mecz. Dlaczego są najlepsze mecze, jak ja nie nagrywam? Dzisiaj Piast Błaszki, Tęcza Brodnia, Nadia miała mieć kontuzję, miała nie stać, ale jednak stoi. Prezes dojechał, przywiozłem go. Pogoda piękna. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał. No i zaczynamy z kolejnym meczem ligowym. Oj, co ty pijany jesteś, synek? Idę do byłej zawodniczki Piasta Błaszki, Olgita. Ty jesteś czarnym tutaj koniem? Gdzie ty teraz grasz?
A P R Race Kali.
A jaki masz, no, jaki masz numer tam? Dziewięć? Jak Lewandowski? A, a ile dzisiaj obstawiasz?
tysiąc sto do zera.
A ja obstawiam, że, że tyle samo, tylko że stracimy jedną bramkę. Dawaj poprzeczka, trafisz?
Łatwo. Się na poprzeczkę i wyklikacie suba.
Dobra. Nie, nie. O, zostawiajcie suba, zostawiajcie suba, bo Olga trafiła w słupek. Teraz dawaj rozgrzewaj się, spóźniłeś się, musiałem po ciebie jechać do Sieradza, a ty jeszcze się nie rozgrzewasz nawet.
Prezes.
O Jezu. dwanaście liter, jedna drużyna! Łaski! Następnym razem obok niego nie stoję.
Dobrze, dobrze, dobrze i strzał! Ekstra, brawo! Chwilę gramy, minutę gramy, już mamy pierwszy strzał, już była groźna sytuacja, jakby Bartas to trochę niżej uderzył, no to by było jeden zero. Oj, poszedł popek, ale piła nasza, dawaj Łuki, rozpędza się, lecisz, lecisz. Uciekła. Dobrze, dobrze prezes, dobrze. Lecisz. Dobre, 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 no. Za dużo, za dużo tu ludzi, za dużo ludzi.
Łuki do odbioru!
No. Dobrze! Oj! Ajajaj, jak przyłożył, widzicie? Dobrze, że go przywiozłem tutaj. No, no, no. Jeszcze, jeszcze. Wolej. Aj, ależ tą bramkę uklepują. Teraz, nie?
Dawaj, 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 już!
Dobrze, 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 zabieraj. Na razie każdy z naszych zawodników próbuje uderzyć na bramkę. Każdy, po kolei. Zobaczymy, kto pierwszy trafi do bramki. No, no, no. Aj. Dobrze. Ale że on tam czyści na tej obronie. Tu na obronie, tu na ataku coś uderzy. No wszędzie jest ten gość.
Antek, aktywnie!
Dobrze, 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 dobrze.
Chodź, chodź, Bartek.
No, spróbuj. Ajajaj, eks.
Chodź, Bartuś, zejdź za...
Ajajaj, jakby tu leciało światło bramki, to bramkarz nie miałby szans, słuchajcie. No, dawaj Fifi. No, dawaj Gabi. Daj. A prawie by Gabi strzelił, ty. Już Łuki, już tutaj obok sędziego, już obok, ale on ich tam porobił. O Jezu, o matko! Co on tam zrobił? Kurde, to była akcja meczu, naprawdę. Porobił ich tak wszystkich tak. Dobry. Ekstra, ekstra.
Dawaj, Kuba.
Dawaj, prezes. Ale, ależ on wszedł. Ajajaj, ale on się... On... Lecisz, lecisz. Ekstra. Oj. Pra... Dobrze, trzeba próbować, Fifi. Bramkarza mają niepewnego, słuchajcie, dlatego musimy próbować strzału z dystansu. Fifi tam musi uruchamiać swoją nogę i, i te petardy. Oj, Antek tam zwodzik, nie, nie widzieliście tego. Aj. Co? Prezes strzelił bramkę ze wślizgu. Ja nie mogę, co tu się dzieje? Antek robi zwód, strzela, a prezes dobija. A pół godziny temu jeszcze był na maku. Warto było po niego jechać do tego maka i go przywieźć od tego lekarza. jeden zero, prowadzimy po bramce prezesa. Dawaj, dawaj jego prezes. Aj, nie zdążył. Oj, pusta bramka, co się dzieje? Wyjazd. Ekstra. Dobrze, prezes. No i Gabi. Aj. Zmiany w drużynie przeciwnej. U nas na zmianie mamy dwóch zawodników, którzy nie są nasi. I kontuzjowany Bartek. Przeciwnik może nas wykończyć kondycyjnie. Dlatego musimy zdobyć jak najwięcej bramek i teraz strzał. Antra z daleka. Całe szczęście niecelny, bo nie nagrywałem tego. Dobrze. Oj, ręka. Nic nie było, nie było, dobra.
Graj, Łuki! Do gwizdka, graj!
Aj, chciał tutaj siateczkę założyć chyba. Linię, linię.
Skuteczny, graj.
Oj.
No graj! Szybciej!
Dobrze, dobrze. Oj.
No. Ajajaj, ale akcyjka teraz. Znowu można powiedzieć, zaczęło się od świetnego odbioru prezesa tutaj w obronie. Akcja poszła do przodu, no i kończy Igor pod ladę. Bramkarz nie miał szans. dwa do zera, słuchajcie. Grają już, grają. Jednak Franek wybiera. Ostro do przodu, ostro do przodu. Aj, nabija Antka. Ajajaj. Ale już walczy do końca. Nie da się go sfaulować. Dobra odległość, dobra odległość. Dawaj Fifi, próbuj to. Ale rozbieg, coś. Nie trzeba rozbiegu. To chyba tym zmylił bramkarza, że w ogóle nawet podszedł do tego rzutu wolnego jak do wrzutki, że tak po prostu bez rozbiegu, cyk, pyk, dwa kroki i bramkarz właśnie nie wiedział, co się dzieje. I mamy trzy zero, słuchajcie. trzy zero. No, ale teraz kontra. I co tutaj wykombinuje? Nic, prezes czyści. Jest Gabi, piła od razu do przodu. Jest tam Fifi. Je Oj, siateczka. Dawaj, dawaj. Do końca. Ajajaj. Ale że oni grają, ale to jest duet. Nadia, prezes. Zobacz, zobaczcie, jak oni się podają. No, może teraz nie wyszło do końca dobrze. Dawaj, Łuki, dawaj. Ale że on tam czaruje. Ale strzał. Spojenie, dobitka. Ajajaj. Centymetry dzieliły go od najpiękniejszej bramki w jego życiu. Już przejmujemy. Ekstra. Dawaj, dawaj, Gabi. Twoje. Jest Łuki. Dobra, rzut rożny, rzut wolny. Spokojnie, spokojnie. No, do trzech razy sztuka. Do czterech. Rzuć. Ej, co to tam? Gdzie tam ta noga była? Ależ Nadia wyjazd zrobiła. No niepodobne to do Nadii, żeby takie celne podania były. No, Łuki. Spokojnie, spokojnie. On jak straci, to on jeszcze trzy razy odbierze. Oj! Aj, dalej to spadało fajnie. To już był, to już był taki strzał, że jakby to leciało za bramkarza, to idealnie taki lobik by był, nie? Może następnym razem. Dawaj, dawaj, dawaj go. Dobrze, do końca, dawaj go. Aj, aj. Prezesa nie przejdzie się. No mówiłem. Prezesa się od tak nie przechodzi. Dawaj, Łukaszenko, wstawaj, wstawaj! Dobrze. Koniec pierwszej połowy. Co myślisz?
Zajebiście.
Ale tam Łuki akcję zrobiłeś, nie? Jak pachołki.
Jesteś tu, tu jest Filip i gracie raz. Oni tu, tu cała ich drużyna jest praktycznie. Bo oni tak sobie biegają tam, gdzie piłka jest, jak ślepe konie czy łyse, nie.
Kto tam bramkę ze ślizgu strzelił?
Dawaj, Filip, wyżej.
Ekstra, Łuki, dawaj, dawaj. No, dawaj.
No.
Aj. Aj. Dobrze, dobrze, Łuki, dawaj, Łuki, dawaj.
Sam.
Dawaj, Łuki, dawaj. Aj. Oj, oj, oj. Brawo, Łuki, ależ akcja. Ależ on jest mały wariat, co on tu robi? Pół boiska sam, kurde, teraz tak blisko, bo głupi słupek. Kolejna musi siąść. Oj. Ekstra Nadia. Ależ prezes w gazie jest. Z poświęceniem, ale mamy piłkę. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. Brawo! Ekstra! Popek mi opowiadał, że w poprzednim meczu miał tyle sytuacji, to spalone, to coś tam bramkę nie zaliczyli i dzisiaj w końcu się doczekał cztery zero. Ależ on się rozpędza, ależ on się rozpędza. Masakra. Aj, no, no! Tak jest, brawo, Igor. Kolejna akcja Łukiego, no i Igor dobija bramkarz bez szans z takiej odległości, bez. pięć zero, pięć zero, słuchajcie. Co by było, jakby Olga i Tomek tutaj grali. Oj, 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 Antek! Dawaj, dawaj. Aj. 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 Aj, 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 ależ tam zmylił. O to chodzi, Fifi, o to chodzi. Słuchajcie, chyba już jest sześć zero. Jak się nie mylę. sześć? sześć? To jest dwa. Oj. No dawaj. Dawaj, Łuki, twoje jest, twoje jest. Dawaj, dawaj, sam, sam. Daj.
Ajajaj, w bramkę. Jakby to leciało, to by było siedem zero, ale niestety obok słupka, słuchajcie. Kolejna zmiana w przeciwnej drużynie. Oni nas wykończą, słuchajcie. Oni nas wykończą. Zobaczcie, ile osób schodzi. Połowa składu. Dawaj, Łuki, dawaj, dawaj, dawaj. No, do końca. Jest ze strzałem. Ajajaj, ależ to by teraz parada bramkarza dobra była, trzeba przyznać. Gramy dalej. Oj, Fifi, technika. Dobitka! Ale to chwycił jeszcze. Dawaj, dawaj, Łuki. O Jezu, o Jezu, o Jezu, jeszcze. Nie. Tymczasem my zaczynamy od rzutu rożnego i na krótko. Aj, fajne podanko. No i strzał. Aj. Aj, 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 troszkę niżej, troszkę niżej. Oho. Jeszcze. Ależ oklepują tego bramkarza. Ależ ona tam ma robotę na tej bramce. Naprawdę. Aj. Nie ma łatwo na tej bramce, słuchajcie, ta dziewczyna. Naprawdę współczuję. Aj. Oj. Ojeju, ojeju. Ależ on tam władował tą bramę.
Dzisiaj byś zbankrutował.
Być może stanie się pierwszy raz w historii rzecz. Prezes strzeli hat-tricka w meczu. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Lecisz, lecisz. Aj, wypluła. Aj. Tego Łukiego się nie da, kurde, mu piłki zabrać, naprawdę. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Oj, oj, oj. Prezes czyści. No nie, Kuba kontuzja. No, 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 tak jest. Prezes dzisiaj gra mecz życia. Nawet jak jest kontuzjowany, to jest niesamowite. Ten mecz może zakończyć się dwucyfrowym wynikiem, jak tak dalej pójdzie. Najgorzej, drużyna przeciwna strzeliła bramkę i ja tutaj coś poprawiałem z mikrofonem i im nie nagrałem tego. I już grają. No i to może tą bramkę może nagram, jak będzie. Tą bramkę może nagram, a jednak nie. No i koniec meczu. Wynik duży. Jak z tą ręką jest? A, masz bandaże masz.
Ja nie dam rady na to.
A ty prezes co, kontuzja? Stary, ale mecz życia.
No. To się położy na
Stary mecz życia, stary, szacunek, naprawdę. Propsy. Jedziemy, jedziemy do Sieradza znowu, do szpitala teraz?
Chyba ta. Pękła, normalnie wygląda.
No.